Witam was, moi kochani widzowie. Tak, witam was w moim pierwszym filmiku z gry World of Warcraft. I dzisiaj, znaczy w tym filmiku chciałem was zabrać na pewien event. A konkretnie na Darkmoon Fair. Przywołam sobie swojego monta. I dobra. Wbijam się do teleportu. To jest taka ładna dróżka, która nas doprowadzi do miejsca. A, jesteśmy w Darkmoon Faire. Jest to takim w sumie taki jakby no, powiedzmy centrum rozrywki. Czyli przyjeżdża do nas jakieś, nie wiem, karuzela, czy taka, wiecie, diabelski młyn, o, to się nazywa. Przyjeżdża do nas, no i po prostu to jest właśnie coś w tym stylu. Musimy iść do takiej pewnej kobietki i kupić sobie żetony, dzięki którym będziemy mogli sobie się tu w ogóle bawić, nie? No i tu mamy pewne zadania. Ja spróbuję sobie, weźmiemy sobie to.
Greetings. Go with honor.
W tym zadaniu chodzi o to, żeby rozwalać tych ludzików. Ale jeśli uderzymy dziecko, zostajemy zamroczeni tak jakby, ponieważ to jest powiedzmy niedobre, nie? Musimy to zrobić w samym naszym czasie, który... A, jak widać, znowu mnie zamroczyło. Ale dobra, nie poddajemy się, jedziemy dalej. Ja te zadania nie wykonuję pierwszy raz, więc was bardzo przepraszam, ale po prostu chciałem to spróbować, a w Sylwestra jakoś nie chciałem się odpalać mikra i tego wszystkiego nagrywać, więc pomyślałem sobie, że tak was ten wam pokażę. No nie wiem, czy mi się udało, chyba nie.
Mokra.
Aha. Dobra.
May your blades never dull.
Spróbujmy jeszcze raz.
Trza. No nie. Aż dwa zabrakło. No dobra, to jest właśnie takie jedno z zadań. Znaczy z atrakcji w tym miejscu. O, to jest też bardzo fajne.
Good day to you. Off and away.
O, zostałem wystrzelony i teraz muszę trafić w takie jedno kółko. I 0 punktów i dupa. Trzeba by lecieć jeszcze raz. No dobra, to jeszcze raz się przelecimy. O, tu mamy takie małe zoo. Ja jak ten Noob Forever Young. Sobie polatam. O, jak widzicie, sobie popierdzielałem na motorkach. Może nawet słyszycie, nie wiem, czy dźwięki są dobrze nie wiem, czy dźwięk jest dobrze wyregulowany. Tak to się mówi? Tak, bardzo dobrze. Gdzie ja biegnę? Gdzie ja kurwa biegnę? A tam, dobrze. <laughs>
Pleased to meet you. Very good.
Teraz spróbujemy, może nam się uda. Nie poddam się tak łatwo. Lecimy, lecimy, lecimy. Petardy tutaj nam ładnie strzelają. Uuu, no nie. Dobra, już więcej tego questa nie robię, nie chcę się pogrążać. Idziemy do jakiegoś innego, więc jak zauważyliście, jest to... znaczy mi to się podoba, nie? Takie coś mi się bardzo podoba i. No dobrze, to spróbujemy sobie z czymś innym. Po kolei mamy... Jedziemy po kolei.
Tu byliśmy, tu byliśmy. O, tu tylko można się bujać. <laughs> Nie będę się bujał, to jest trochę głupie, szczerze mówiąc. Co tu ma? Jakieś ciastka, ciasto. Okej, dobra.
Relax. You be careful, man.
A, muszę strzelić z mojego pięknego kuca.
Greetings, man.
Muszę strzelać w te zaznaczone miejsca. Oczywiście też wszystko na czas. Można się trochę poczuć jak Hunter. No niestety żadnych misiów tutaj <laughs> nie da się wygrać, jak to jest w jakichś takich walkach rozrywki. Ale cóż, no, fajna zabawa nawet. Jakieś coś innego niż cały czas ekspienie czy robienie questów, nie? Nawiążę sobie do Metina w sumie, bo w Metinie chodzi o to, żeby zrobić tego questa na przykład i expić tam level, nie? Głównie o to. I oczywiście dofinansować po drodze Gameforge'a, żeby się nie czuł biedny. Mówię o item shopie. A tutaj mamy wiele rozrywek, takich na przykład jak właśnie takie evenciki, które nie są sterowane przez administratorów, tylko po prostu stworzona mapa, na której automatycznie wszystko się dzieje. I nawet nie potrzeba dużo, myślę, czasu, żeby wrzucić taką mapę na serwer i puścić, żebyśmy my mogli sobie
Hey, how you doing?
trochę mieć czas. Dobra, tutaj mam jakieś balony, coś tam. Jakieś spele, nie spele. No dobra, dobra. Nie będę tutaj spędzał. O, to jest też fajna zabawa.
Talk to me. Off with you.
Oj, ten mącik mój buguje się.
How are you? Watch your back.
Jesteśmy sobie takim małym pojazdem, musimy nawalać w te... Właśnie. Musimy uważać się na ten samolocik. Nie? I na te pojazdy. Rozwalać te tarcze. Ups, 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 nie, nie, nie! Nie, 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 nie! Bardzo dobrze. Nie trafił mnie. Ale ja... No nie, też go nie trafiłem. Cóż. Musimy po prostu na to wszystko uważać i to wszystko te 30 rozwalić. Tu oczywiście pisze liczba. Ile tego jeszcze nam zostało.
O nie, nie, nie! Ups, chyba mnie coś rozwaliło. Więc... Dobra, tutaj też sobie jakoś chwilę pograliśmy. Nie będę tutaj spędzał za dużo czasu, ponieważ musicie to sami sobie w sumie pograć, jak... Nie wiem. No tak pokazywać wszystko i macie co sobie oglądajcie, to jest ale trochę dla mnie takie głupie. Chcę wam tylko po prostu pokazać, że coś takiego istnieje, że są tutaj jakieś takie zabawy. Nie wiem, czy to w sumie się zmienia. Czy są jakieś nowe atrakcje, czy cały czas to samo. Mamy też w WoWie taki kalendarz i tutaj jest pokazane, że Darkmoon Faire będzie trwał od dzisiaj, czyli od pierwszego do siódmego, czyli 6 dni. Tu mamy też zaznaczone taki fiolet, że to jest czas, kiedy Darkmoon będzie, a potem no, Darkmoon wyjeżdża i przyjeżdża za oj, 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 za 2 miesiące. Więc 2 miesiące czwarty, no. Więc jest coś, o, coś fajnego, widzę, że tutaj coś planuję też. I jak widać też nie jedną atrakcją jest to, że jakiś taki Darkmoon Faire, że coś takiego, tylko coś tu będzie jeszcze się działo z fishingiem, będzie można coś wyłowić. Widzę. Coś na walentynki zrobią. Tutaj też coś będzie się działo, nie wiem, nie wiem. W sumie pierwszy raz jestem na Darkmoon Faire. Miałem takiego questa, żeby właśnie tutaj przyjść. I nie wiedziałem, jak tam się dostać. Po prostu kiedyś otworzyłem sobie mapę i zobaczyłem, że to jest po prostu event. No, nawet nie wiem, o co tu chodzi w sumie. Dobra, powiedzmy, że jest wszystko ładnie pięknie. No i tak, i jeszcze chyba jedną atrakcją jest Deathmatch. Deathmatch jest tylko, znaczy tylko, jest dla silnych graczy. To nie jest miejsce, znaczy dla takich graczy jak ja, czyli 45 level. Tu wchodzą, jak widać, 85 levele i oni mogą się nawalać, bo jak ja wczoraj tutaj wszedłem, to niestety, ale od razu padłem. Na jednego strzała w sumie. No i co tu jeszcze fajnego? No zomacie. Też ładne, wszystko można sobie oblukać. Oczywiście nie jakoś zabezpieczone, ale jest git. Słonie sobie jakieś chodzą. Tutaj łowią coś, nie wiem, to chyba jakiś jest Aha, to jest chyba powrót do miasta, no to. To by było chyba na tyle z tego Darkmoon Faire, jeśli to jest powrót do miasta, no tak. Ja sobie gram na serwerku, nie wiem nawet w sumie jak on się nazywa, na S jakoś. Sopeling? Sopelich? Nie wiem, jak to się w sumie czyta. I tak, polecam wam bardzo WoWa. Jest to super gra. Ale na początku radzę wam, jeśli na przykład no chcecie pograć, nie? No i po prostu wydaje się, no dobra, fajna gierka, spróbuję zagrać. No to polecam wam nie iść od razu, kurna, kupić sobie, potem żałować, że kupiliście, tylko wiecie, ściągajcie sobie demo, jest reklama teraz w telewizji z Chuckiem Norrisem i po prostu ściągacie sobie WoWa, sobie pogracie do 20 levela. Zobaczycie, czy wam to się podoba. Jak tak, proszę bardzo, sobie kupujecie. Naprawdę polecam kupować Battle Chesta. Battle Chest kosztuje, ja płaciłem 38 zł z serwisu gram.pl i mam wersję pudełkową, więc jest taniej niż na Allegro jakiś klucz, więc myślę, że to dość tanio. I macie 30 dni gratis pierwsze, a potem musicie sobie kupić prepaida. Ale to prepaid to wiadomo, jak ktoś chce znowu dalej grać, po prostu kupuje. Więc polecam sobie pograć na trialu. Kupujcie, jeśli wam się spodoba, kupujcie sobie WoWa, bo naprawdę warto. I jeśli